Ciekawa maszyna dla glazurników, którzy pracują przy dużych płytkach. T G System HIPERCUT. Długość cięcia dwieście sześćdziesiąt centymetrów. W zestawie z maszyną mamy sześć stolików dokładanych na każdą ze stron, żeby swobodnie sobie ułożyć płytkę, tak żeby nam nie prężyła podczas, podczas cięcia. Głowica na dwunastu łożyskach z gazowym systemem dociskowym oraz łamakiem śrubowym. Jeżeli chodzi o transport, maszyna jest bardzo lekka, waży około czterdzieści kilogramów. Zaprezentuję, jak wygląda cięcie. Wjeżdżamy sobie na płytkę, zaciągamy system, siła docisku jest już zapewniona, robimy szklarskie cięcie, wracamy z powrotem i nie używając siły wystarczy popchać głowicę. Lecimy sobie do samego końca i teraz mamy tutaj łamanie śrubowe i bardzo ładne cięcie.